Czuwaj widzowie! Witam Was na kanale Tam na Szlaku. Jeżeli śledzicie mnie od jakiegoś czasu, to pewnie wiecie, że w ostatnim czasie planowałem otworzyć próbę na stopień harcmistrza. Udało się to wczoraj, nie wiem kiedy to oglądacie, ale wczoraj, czyli we wtorek, piątego lutego, otworzyć tą próbę, a jeden z jej punktów mówi o tym, że co dwa trzy tygodnie będę na tym kanale publikował nagrania. Będą to vlogi dotyczące moich harcerskich przygód, czy też wspomnień, które mam z poprzednich lat i chciałbym Was tymi nagraniami zainteresować. Proszę też Was o to, abyście wspierali mnie w tym działaniu, abyście zasubskrybowali ten kanał, abyście zostawiali lajki czy też dyslajki, jeżeli Wam się ten film nie podoba. Chociaż myślę, że chociaż trochę Wam się spodoba, nie? No weźcie. Jeżeli chcecie, komentujcie też każde z nagrań i piszcie tam, co w danym nagraniu Wam się podobało, a co byście zmienili. Proponujcie też tematy, które mógłbym w trakcie swoich nagrań poruszyć. Tymczasem zapraszam Was do zimowego lasu. Pokażę Wam kilka ujęć nagranych moją nową kamerą z nowym mikrofonem na górze zamontowanym. Mam nadzieję, że poprawi to jakość nagrań i jeszcze bardziej zachęci Was do tego, aby tutaj co jakiś czas zaglądać. A nie mówiłem, że wrócę? Prócz vlogów na kanale pojawią się także nowe gawędy. Nie jestem jeszcze pewien, czy będzie to kontynuacja historii Jacka, czy też zupełnie nowe przygody, jednak na pewno zajmę Wam kolejne niedzielne wieczory.
Tymczasem nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Mam nadzieję, że zimowy las Wam się podobał. I do zobaczenia i usłyszenia już niebawem w kolejnym nagraniu, które będzie dotyczyło Dnia Myśli Braterskiej. A teraz, jak przystało na prawdziwego, znanego youtubera, pozostaje mi zakryć ekran za trzy, dwa, jeden.